Siemaneczko, tutaj Wenta, zapraszam was do 22 odcinka z serii Dead by Daylight. Będziemy grali z Krecikiem oraz Szwagrusem, tak więc zaczynajmy. W głównym budynku włas. Okej, niespokojny oddział, przytułek Krotus, coś tam.
Niespokojny oddział.
No więc zaczynajmy.
Siema, Wenta.
Witam, ale nie na długo, bo idę w kierunku tutaj środka. A bardziej to się teraz poskradam, bo już ktoś idzie.
No, biegnę za tobą.
Jest strzelec.
O, o, chyba się. O, o, ale to było kijowe.
Oraz nara.
No weź, kurde, ja nawet go nie widziałem, to wszystko przez ciebie.
Słyszałeś muzyczkę.
<laughs> Ej, ale w gruncie rzeczy ja ci uratowałem życie, bo ty byłeś koło mnie.
Ja chwilę poczekam sobie.
Jakby on tu jest i kampi przy mnie.
Tak?
No, jak na razie to tak.
Do budynku wszedł?
No nie, na razie schodzi koło mnie. Dobra, poszedł w odwrotnym kierunku.
Dobra.
Typiarka mnie ściąga.
To robię tego silnika. I jest tu gdzieś.
No to na pewno.
A co to w ogóle jest za gościu?
No ten strzelec.
Śmiercionośca, czy jak on tam się nazywał. Ten z...
Śmierciożerca?
No ten z tą spluwą śmieszną. Strzela sobie tymi swoimi... Jak to się mówi?
Ślepakami.
O, ślepakami.
Chłopakami sobie strzela.
Dobra, ja będę kończył w głównym budynku. Póki co się goni z jakąś typiarą, także Krecik, jakbyś mógł to znaleźć jakiegoś silniczka, byłoby... O, pięknie.
Robię go no.
Pięknie.
On się goni gdzieś tam blisko mnie, także dosyć. No może teraz już nie, ale...
Ej, właśnie. Wenta.
No.
Powiedz mi, Skąd wiesz, że od stycznia będą tańsze te skiny?
Słuchaj, ogląda się swoich informatorów.
A skąd oni wiedzą? Czy to jest leg?
<laughs> Mam klątwę! Mam heksa.
No to dawaj, ściągaj go.
Zdejmuję.
Ale to nie jest chyba ten, to nie jest... To jakby...
Odciągnę go od ciebie, bo tam za kimś chyba goni. Dobra. Powinien chyba do mnie pójść. Czy nie?
Nie. Szuka klapy. Nie, jest u mnie, jest u mnie.
<laughs> Szuka klapy.
W sensie jest u mnie. Cały czas jest u mnie. Szuka mnie. A ktoś zrobił Genixa.
No to ja tego...
To ja.
Ja idę na ratunek Kiski.
Jest cały czas u mnie. Nie, nie idź. Ja pójdę, ja pójdę, ja pójdę. Ja pójdę, bo ja mam perka, że ja ją uleczę szybciej. Będę i tak pierwszy. Pytają.
Ja będę pierwszy.
Ja będę pierwszy.
No to we dwójkę ratujemy.
A ja mam szybkie leczenie.
No ja też.
O kurna.
Widzisz, jak to szybko idzie?
Jak to zapierdziela, to przez tego perka rąbanego.
<laughs> No ja też mam szybkie leczenie, także wiesz, podwójne to wiesz.
Tak?
On mnie goni.
Dobra, to robię gena.
Nie mnie goni. Ale mnie sieknął.
Nie. Trzeba robić geny, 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 geny. Szybko, szybko, szybko.
No robimy, robimy.
Powiesił mnie.
Szybko, szybko.
Idzie tu.
Ty wiesz, w którą stronę on poszedł?
W stronę słońca.
Weź. Jak on przyjdzie do mnie, to co ja zrobię?
O, babka.
On jest koło mnie, jak na razie słyszę muzyczkę. Dobra.
A ja go nie kończę gena.
Kończ go, śmiało.
No to kończę. Ja mam szybkie leczenie. Szwagier, gdzie ty jesteś? Bo długo nie mam tego szybkiego leczenia.
Jestem w budynku w środku.
A to nie działa tak, że jak ty zdejmiesz z haka?
Tak, na 90 sekund po zdjęciu z haka.
Ktoś szedł do tego bałwana.
No, goni się z kisem.
O, jest jakiś murzyn.
No ej!
Co?
Pum.
Rób szybko.
Widział mnie, uciekam.
Krecik, gdzie robisz gena?
Kurna. No nie, no nie robię już. Pitaj. Kurna mać, a akurat bo tutaj. Co za gnój.
Wszedł w niego. Totalnie w niego wszedł.
No, ale ja myślałem, że on za mną poleciał, a ten gnój nie poleciał za mną.
O kurde, przestraszyłem się bałwana. Typowo.
Krecik, nie umieraj.
No to ja umieram. Nikt po mnie nie idzie, wszyscy mają we mnie wywalone.
Nie, ja idę ci pomóc. On akurat od ciebie odszedł.
Nie idź. Nie idź. Szwagrus mi pomaga.
No dobra. To sobie tam pomagajcie. A gdzie robiłeś gena? Tutaj w środku?
No
A jest zrobiony.
Tego tam.
koło mnie akurat.
Ten przy budynku?
Tak, no. O, dzięki.
Tylko teraz nie gin.
Idzie tu. Za mną.
Nie biegnij tutaj. Nie biegnij. O. Widzicie?
Śmieje się ze mnie.
Goni mnie, goni mnie.
Szwagrusa goni.
Teraz ciebie?
Szwagrusa goni, no.
Dobra, to ja się wyleczę.
Zregresował silnik. Lecz, lecz się. Poszedł w piździec. Idę robić silnik.
Pru, pru.
Chodź, wyleczę cię, ja mam apteczkę, chodź. Chodź.
Bo on będzie teraz krążył pomiędzy trzema genami. To będzie właśnie teraz trudne. Krecik, ty też się tak nie narażaj, bo ty już miałeś dwa wiszonka.
Dobra, ty mi nie będziesz gadał, co ja mam robić.
Ja tylko mówię ci, że masz dwa wiszonka i żebyś tam spokojniej grał.
Dobra, kończymy gena.
Weź, bo on cię zaraz zablokuje, uważaj.
Kończymy gena, elo. Szwagier, szybciej rób tego gena. Dobra, nara.
Okej. To uciekamy.
Szwagier, uciekaj.
Aczkolwiek będzie trzeba uratować Kis, jak będzie coś nie tak.
Szwagier, uciekaj.
Idą tu.
No wiem. Widziałem.
Ja chciałem przejść w tym.
No nie!
W bałwanie. Krecik, czy ty zginąłeś?
Nie, ale ja się zastanawiam, ja może dam radę ją uratować. Bo mam zegarek.
Masz jak coś czachę. Pamiętaj o tym.
Wiem, dlatego. Dobra, spitalam. Nie, kurna. Ja pierdzielę.
Ale słabo.
Barbę miał.
Nie miał barwy właśnie. On po prostu szukał ciebie tam.
Dobrze, Krecik, jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Już uciekasz. Aj.
No sekundę zabrakło, kurna mać. Ja pierdzielę. Albo po prostu dodać ci tą granat błyskowy i wtedy ten. I wtedy jak ci doda granat błyskowy, to wtedy ten, no wtedy jakby... Nie wiem.
Przedszkole w Batham 3 Springwood.
No to już dupa.
Mapeczka wiadomo jaka. Wiedza uliczna. Idealnie do tego pasuje. Tutaj ulice są piękne. Jakże.
O, wiedza uliczna mi się zapaliła.
Doktorek.
O nie.
Bo to jest dwuetapowy gen. Dwuosobowy, no to jest super.
Ała!
O nie.
Kończymy to!
Ranny.
On tu idzie!
Na pewno on do was idzie.
Ty, Krecik, nie uciekaj od nas, bo nam ucieka wiedza uliczna.
No to ja idę gena robić.
Dobra, gdzie my dalej możemy iść? On tu idzie!
Goni kogoś w ogóle.
Tak, Wenta.
Ano mnie!
Ja szukam gena. Nie wiem, gdzie są geny.
Uciekaj od niego, bo ja robię gena.
O, piwniczka. W piwniczce na pewno będzie Genix. O, Totemix jest. Elegancko. Totemixa ja zniszczę sobie elegancko.
Może mu uciekłem?
Ucieka, wraca tutaj.
O, widzę gena. To sobie zrobię.
Ja widzę, gdzie jest robiony gen. Ja idę gdzieś dalej. A zrobię tego.
Robię w piwnicy gena.
W piwnicy jest jakiś gen, jak tu się schodzi?
No ja robię w piwnicy gena, spokojnie.
Ale nie bym chciał wiedzieć, jak tam się schodzi.
No normalnie w domku jest zejście do piwnicy.
Nie, tutaj chyba jesteś w innej piwnicy.
Całkiem możliwe, bo są dwie piwnice. A licząc z szakiem to trzy.
Kurde, zbliża się.
Ja jestem w piwnicy mordulca.
Szaku?
W krzaku?
No.
I co ty tam szukasz?
Krzak.
Nie, po prostu się ukrywam przed nim, bo on tu jest blisko.
A, no to beczka. Ktoś tam wrzeszczy cały czas. Nie mam pojęcia, o co chodzi.
No niestety. Niestety, bo się gonią koło mnie. A tu też jest. A witaj.
Widzę.
<laughs>
Dobra, kończę. Ale
Trzepnął mnie.
To było zaskoczenie akurat mocne.
Złapał mnie za tył.
Nie, ty się ukryłeś w szafce?
Tak. Chciałem go zaskoczyć.
To on cię zaskoczył.
ja robię sobie kolejnego gena. A czemu by nie? Chłopco, kurde, już wisi w tym piwnicy.
W krzaku. W krzaku wiszę.
Ja tam do ciebie zajdę.
Tuki.
Ktoś idzie go ściągnąć, czy ja mam iść?
Ja tam pójdę. Tylko on krąży też.
Musicie się raczej wybudzić. Kończę powoli pojedynczego gena.
Za mną goni.
Gonisz po szwagra?
O, i z drugiej strony był.
To za Dobra.
Goni za mną, goni, goni. Goni się z nim dookoła.
No to szwagrus nie może się narażać wtedy.
Kurde. Ma mnie.
O kurde.
O kurde, ciebie też ma.
Teraz mnie goni.
O, widzę go, ty. To nie tam. Rozpitałem drugą stronę wtedy. Ej, kto tu jest? Chodź tu.
Witaj.
Chodź, ja mam apteczkę, chodź.
No. Stoję. Nie idę. Ej, mi się gra pobiera, a ja się zastanawiam, czemu co.
No.
<laughs> Dobra, nieważne.
Nie rób tego gena. Nie teraz. No to był. Musimy go szybko zrobić. On tu jest.
Nie musimy, oni się tam gonią. Mamy czas, dużo czasu.
Aha.
No uważaj, mamy krótkie paseczki. Idą w naszym kierunku? Nie.
Tak.
Aha. Teraz pójdzie do nas?
Nie, chyba nie.
Dobra, uciekaj, uciekaj!
Tak. O, przejąłem hita, uciekam, uciekam.
Kurde, mnie drasnął.
O, spitałem!
Gonicie?
O kurna. Strzelił mnie.
Kurde, tak blisko.
Szwagrus, rób tego gena. Tobie nadzieja.
No, ja go do siebie przywołam.
No nie no, spoko, na razie jest przy mnie.
Nie, on wraca.
Typierko tutaj jest blisko mnie. On tu kampi na razie.
Bo on będzie teraz krążył.
Na razie kampi.
No właśnie.
A niech kampi. Bardzo dobrze, że kampi.
Tego się spodziewałem, że on będzie kampił, dlatego ja idę na ten dalszy gen.
Mnie ktoś musi wyleczyć, bo ja mam low.
Idź, idź, śmiało. Ja mam apteczkę, ale kurczę, mnie nikt nie ściągnie, a ja nie mogę wykorzystać akcji. Dobra, go tu nie ma jak coś.
Oho.
Kurde, ja idę zdjąć. Ej, gdzie jesteś? O.
Mam już drugiego stage'a.
Weź mnie wylecz. O, ja jestem tym, obsesją.
Czemu obsesją?
No, wyskoczyła mi ikonka obsesyjna.
Chodź.
Mam już drugiego stage'a.
On tu idzie. Spróbuję cię zdjąć. Na razie tamtą zostawiam. On tu jest.
On kampi, będzie przy mnie kampił.
Dobra, ja go wziąłem na siebie. Poświęcę.
O nie, on idzie prosto do mnie. Możesz spróbować zdjąć tą drugą.
Dobra.
Dobra, wraca się do was.
Dobra. Goni się za mną.
Jeden gen, jeden gen nam został.
Goni, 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 goni. Dobra.
Krecik umiera.
Ja umieram. Róbcie gena. Wędka.
Nie.
Ja bym znalazł gdzieś...
Dobranoc.
Ja idę znaleźć gdzieś trzeciego gena.
Czy przypadkiem nie jest w jakimś budynku?
Jest, w piwnicy, na środku.
Ja tak, dostałem +1 postępu, także spoko. Dla mnie git.
Piwnica na środku, tak?
Mhm. Koło szaka, koło zejścia.
Witam, zapraszam.
Wenta się wita z klonami. O, piwnia tu jest. O. Do dziury wskocz. O, aż się sam przestraszyłem.
Kurde. O.
Czyżby Szwagrus zrobił gena?
Geja?
Tylko szwagier. Otwieraj bramę. Druga też otwiera.
No, chowaj się.
To żegnaj, Wenta.
Uważaj on. Nie, dawaj, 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 rób. Otwieraj, otwieraj, otwieraj. Otwieraj, cały czas otwieraj. Otwieraj. O, bardzo ładnie. Teraz idź ściągnąć wentę.
Nie, zostawię go.
Nie uda mu się.
Ja jestem i tak na lauja. Żegnaj.
Dobra, zubek. A ta typiara go ściągnie.
Się zastanawiam, jakbym miał uciekać tam na drugą stronę.
Drugi stage. Czy jej się uda? Nie, ona spitaja.
Niestety.
No, powiedzmy sobie szczerze. Ona ucieknie. Nie zdążyła. Bez szans.
I bardzo dobrze.
Czy on jej da uciec?
Nie.
Daje jej uciec. Uciekła. Daj uciec, cham i prostak największy. Co za gnój.
Tak więc to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!